Witajcie na kanale AutoScanner. Dzisiejszy bohater to największy rywal Golfa w walce o tytuł najlepszego hatchbacka. Poznajcie Forda Focusa drugiej generacji. Ford Focus drugiej generacji po raz pierwszy został zaprezentowany w 2004 roku w Paryżu jako 3- i 5-drzwiowy hatchback. Rok później gamę poszerzono o sedana oraz kombi. W 2006 roku we współpracy ze studiem Pininfarina została stworzona wersja cabrio z twardym dachem, a w 2007 przeprowadzono pełny facelifting modelu w myśl idei Kinetic Design. Zmieniono wygląd przednich oraz tylnych lamp, wygląd zderzaków oraz nieznacznie przemodernizowano deskę, głównie zmieniając panel klimatyzacji oraz radia oraz wymieniając zestaw wskaźników. W 2008 roku dodano wersję RS wyposażoną w 2,5-litrowy 305-konny silnik Volvo, a w 2010 roku dodano w sumie już najmocniejszą 350-konną odmianę RS-a o oznaczeniu RS500, ograniczoną do 500 egzemplarzy i występującą tylko w kolorze czarnym. Podstawowy silnik to 1.4 80-konny. Ogólnie nie przysparza większych problemów, chyba że zapomnimy o jego serwisowaniu. Mocniejszy to 1.6 i te występują w dwóch wariantach. Słabszy to zwykły 1.6. 100-konny, tak samo jak 1.4, większych problemów z nim nie mamy. Mocniejszy to 115-konna wersja ze kołem zmiennych faz rozrządu. No i z samym tym kołem czasami zdarzają się problemy.
W Focusie mieliśmy jeszcze dwa mocniejsze silniki klasyczne, czyli 1.8 i 2.0, odpowiednio 125 i 140 koni. Ale tak samo jak 1.6 i 1.4 nie są awaryjne. Wbrew obiegowej opinii da się je połączyć z instalacją gazową i są ogólnie tanie i w miarę oszczędne. Najmocniejszy to 2,5-litrowe turbo pięciocylindrowe produkcji Volvo. Ono ma albo 305, albo 350 koni i poza pięknym brzmieniem są też w miarę ekonomiczne i nie psują się tak często. Focusa mogliśmy też dostać z silnikiem wysokoprężnym i w sumie mamy tylko trzy do wyboru. Podstawowy to 1.6, 90 lub 110 konny. Bardziej polecałbym wersję tą 90-konną, bo nawet w opinii użytkowników uchodzi za tą trwalszą. Mimo że jest to konstrukcja grupy PSA, czyli taki sam znajdziemy w Citroenie czy Peugeocie, a nawet w Volvo. Mocniejszy to klasyczny 1.8. To jest stara konstrukcja Forda. W Focusie ma 115 koni i znajdziemy informacje o wadliwych pompach wysokiego ciśnienia, które opiłkują, ale powiem Wam szczerze, że większość tych egzemplarzy jest już ogarnięta, więc problem z pompami raczej nie powinien występować. Najmocniejszy to dwulitrówka, też grupy PSA i o mocy 136 koni. No ten się już fajnie zbiera. Ogólnie te silniki HDI, bo tak się oryginalnie nazywają, a w Fordzie oczywiście TDCi, nie ma z nimi większego problemu. Użytkownicy, którzy jeżdżą czy 1.6, czy 2.0, chwalą je za to, że są elastyczne i naprawdę oszczędne, a przy ewentualnej usterce niedrogie w naprawach. Co do wyposażenia, to Fordzik w podstawie nie za wiele oferował. Były wersje nawet, które nie miały klimatyzacji, no ale zawsze mogliśmy wybrać sporo z opcji dodatkowych. Pomijając takie rzeczy jak elektryczne szyby czy lusterka, mogliśmy mieć na przykład komputer pokładowy, reflektory skrętne czy ksenonowe, dedykowany zestaw audio od Sony, podgrzewane fotele, czy taki bajer, który Ford od 20 lat już stosuje, czyli podgrzewana przednia szyba. Biorąc to pod uwagę, tak samo jak wielowahaczowe zawieszenie, jak w Focusie 1 oraz to, że Ford przez to się bardzo fajnie prowadzi, stawia go w dość mocnej konkurencji do Golfa. Dodatkowo cena. Za w miarę ogarnięty egzemplarz Focusa z przedliftu musimy zapłacić jakieś 7-8 tysięcy. Za mocniejszą sportową wersję ST to już wydatek rzędu 30-35 tysięcy. Nie wspomnę o wersji RS ani RS500, bo tam już ceny zaczynają się w granicach 70 nawet tysięcy, a o samej RS500 praktycznie nie ma jej w sprzedaży. W podsumowaniu trzeba powiedzieć, że to, o czym do tej pory wspomniałem, sprawia, że Focus może spokojnie konkurować o tytuł najlepszego w swojej klasie. Ford naprawdę postarał się, by druga odsłona jego kultowego modelu nawiązywała i do poprzednika, dodatkowo była nowoczesna i bogato wyposażona. Ktokolwiek szuka wygodnego kompakta, który jest tani w zakupie, tak samo jak i w naprawach, dodatkowo jest ekonomiczny i wygląda dość ciekawie, powinien chociaż rozważyć zakup Focusa, a może się okazać, że w 100% spełni jego oczekiwania. To tyle na dziś. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Zapraszam również do subskrybowania i udostępniania tego materiału. A tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!